Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Wyrażenie 27x do trzeciej plus y do trzeciej jest równe iloczynowi. I tutaj proponuję po kolei sprawdzać, która odpowiedź będzie pasowała. Jest to oczywiście metoda. Druga metoda to jest taka, żeby zastosować wzór skróconego mnożenia. Jest taki wzór, który musimy wykorzystać. A do trzeciej plus b do trzeciej to się równa a plus b razy a kwadrat minus ab plus b kwadrat. Mamy taki oto wzór. Zobaczmy, u nas a do trzeciej to jest tak jakby 27x do trzeciej, czyli zobaczcie, czyli a do trzeciej to się równa 27x do trzeciej. No to pytanie, ile wynosi a? No to a to będzie 3x. No bo zobaczmy, 3 do trzeciej daje nam 27, x do trzeciej daje nam x do trzeciej, czyli nasze a to jest tak jakby 3x, nasze b, ile wynosi b? No to b do trzeciej, zobaczcie, to będzie y do trzeciej. To będzie y do trzeciej, czyli b to będzie y. No to zatem podstawiając 27 x do trzeciej plus y do trzeciej, to jest nic innego jak a plus b. No to u nas mówiłem, nasze a to jest 3x plus b, nasze b to y razy a kwadrat, czyli 3x do kwadratu to jest 9x kwadrat, no bo 3 kwadrat to 9, x kwadrat to x kwadrat, odjąć ab, czyli odjąć 3x razy y, czyli odjąć 3xy i dodać b kwadrat, czyli dodać y do kwadratu. Mamy takie wyrażenie, no i poszukajmy, która odpowiedź spełnia te wymagania. Oczywiście jest to odpowiedź A. Zobaczmy, 3x plus y razy 9x kwadrat minus 3xy plus y kwadrat.